Cześć, witajcie na moim kanale, was na taki szybki vlog zakupowy. Dzisiaj Was zabiorę ze sobą do sklepu TEDI, bo muszę sobie kupić na pewno brokat, na pewno listwę zasilającą, ale przy okazji pewnie coś jeszcze wpadnie i obejrzymy sobie trochę w sklepie takich różnych świątecznych rzeczy. Myślę, że sobie coś kupię, ale takiego bardziej zimowego niż typowo świątecznego. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Ubieram się i idziemy do sklepu.
Mnóstwo naklejek jest w TEDI. Strasznie mi się te podobały, srebrne, takie śnieżynki. Były też białe, było mnóstwo kolorowych, takie czerwone, bardzo świąteczne z reniferami, czy takie bardzo kolorowe, niebiesko-złote z Mikołajem, z bałwankiem, ale ostatecznie nie wzięłam, bo stwierdziłam, nie chciało mi się później czyścić z tego szyby. Te świeczniki są śliczne. One są po 15 zł, ale niestety nie wzięłam, bo akurat ten, który mi się najbardziej podobał, zaraz go Wam pokażę, to miał ułamany płatek, więc niestety nie wzięłam go. Tu jest ten dalej za tym różowym. Strasznie mi się on podoba, ale niestety tylko jeden był i był niezniszczony. Mnóstwo rzeczy do DIY, tak jak tu w TEDim. Podoba mi się ten świecznik, ale te świeczki będą się wzajemnie podgrzewały, więc nie wzięłam. Kosztuje 35 zł. Mnóstwo podgrzewaczy z brokatem, takie trochę niepraktyczne, bo to się zaraz szybko spali. I tak, no nie wiem, ten brokat się po prostu wtopi od razu. Ale te sweterkowe świeczki całkiem fajnie wyglądają. I one kosztują 25 zł, także tak zwyczajnie jak świeczki. Myślę, że się opłacają, są naprawdę ładne i też się będą ładnie spalały. Niestety te świeczki się nie będą ładnie spalały, więc chociaż one mi się podobają, to to później źle wygląda, jak świeczka ma jakiś konkretny kształt, one są po 15 zł.
No już jestem z powrotem z zakupami, zaraz Wam pokażę, co kupiłam. Mam najważniejsze to, co chciałam kupić, czyli tą listwę. Wzięłam sobie na 3 gniazdka, bo akurat potrzebowałam na tyle, to jest dla mnie wystarczająco, było też na 5, ale taka mi była potrzebna właśnie krótka i zapłaciłam za nią 10 zł. Wzięłam białą, bo akurat biała u mnie się bardziej chowa na białych ścianach, czy białe kable, aczkolwiek ciemne są chyba lepsze, bo one dłużej ładnie wyglądają niż te białe. I wzięłam też brokat, on się odkładała na razie na podłogę, nie wiem jak to wygląda, mi tak się przychylało, ale bo mi jest wygodniej. Wzięłam oczywiście też brokat tak jak chciałam i zapłaciłam 5 zł za 8 takich malutkich buteleczek po 1,5 grama w 4 kolorach. Nawet te buteleczki są prześliczne, ja Wam może później pokażę jakieś takie zbliżenia tego, a naprawdę to ładnie wygląda, jak ktoś lubi takimi rzeczami się bawić, coś robić, zwłaszcza teraz przed świętami, jakieś DIY i tak dalej, to naprawdę nawet te buteleczki, myślę, że jak ktoś lubi jakieś takie rzeczy robić, nawet je do czegoś może wykorzystać. Zwłaszcza za taką cenę to się naprawdę opłaca moim zdaniem. Jeszcze sobie wzięłam świeczki, bo ja uwielbiam świeczki przez cały rok, a teraz to już w ogóle, kiedy jest taka, wiecie, jesień, zima i tak dalej. Chociaż nie wiem, czy te zapachy są jakieś szczególnie ładne, no ale tak się skusiłam wypróbować właśnie, czy te świeczki są dobre, czy te zapachy są trwałe, długo pachną, czy ta świeczka szybko przestaje pachnieć. I wzięłam sobie zapach kokosowy, który jest całkiem okej. On kosztowała ta świeczka, ona, nie on, <laughs> ona kosztowała 5 zł.
Pachnie tak no kokosowo, aczkolwiek to jest taki kokosowy, czuć, że to jest taki troszeczkę świeczkowy, ale mi to nie przeszkadza, szczerze mówiąc. Taki troszeczkę chemiczny ten kokos, ale jakoś z kokosem mam tak, że on może pachnieć tak nie do końca jak naturalny, a i tak mi się podoba. I tak to jest taki słodki, przyjemny zapach, może dlatego, że dużo kosmetyków mam kokosowych i tak już mi się to bardziej kosmetycznie kojarzy, taki zapach kokosowy, a nie jakoś tak negatywnie, bo na przykład też te świeczki były w zapachach takich bardziej świeżych, jakichś cytrusowych i to już mi się nie podobało, bo to już mi się za bardzo kojarzyło z jakimiś takimi płynami do naczyń, także one były takie nie do końca dla mnie te zapachy, ale wiadomo, to jest tak indywidualna rzecz. I w ogóle skusiłam się też na... A właśnie, najpierw może tą świeczkę Wam pokażę jeszcze jedną, którą wzięłam. No i tutaj o zapachu ciasteczek, dwie świeczki. Zapłaciłam za nie chyba 10 zł, z tego co pamiętam. Tak, 10 zł. I ten zapach mi się bardzo podoba. One pachną troszeczkę podobnie do tych świeczek z Janki, też ciasteczkowego zapachu. Dla mnie to jest naprawdę zbliżony zapach, też taki troszeczkę chemiczny, ale ciastkowy. I tamte też tak pachną. Myślę, że naprawdę zapach jest mega zbliżony. Przynajmniej mi tak się wydaje. Miałam kiedyś wosk i z tego co pamiętam, to jest podobny zapach, bo czuć, że to jest świeczka, ale też czuć te ciastka, także całkiem fajnie. No one są nie za duże, ale mogą być za taką cenę. Za piątaka za świeczkę jest ok. I też całkiem ładnie wyglądają, nawet można jakoś ozdobić dookoła i jako taką dekorację postawić, bo te opakowania szklane są całkiem ładne, bo są takie bardziej owalne, nie takie zwykłe, proste słoiczki. Myślę, że to dużo ładniej wygląda niż taki prosty słoiczek, tak jak tamta świeczka kokosowa. No, że ona jest większa, więc po prostu ją wzięłam, żeby więcej sobie móc jej wypalić. Kolejna rzecz to właśnie zaczęłam Wam mówić o tym sztucznym śniegu, który sobie wzięłam, 5 zł za takie opakowanie. Myślę, że do jakiejś takiej dekoracji mi się przyda. To wystarczy wysypać na coś ten sztuczny śnieg, jakąś świeczkę wstawić, ona fajnie wyglądać. W ogóle widziałam na kanale na YouTubie właśnie, że fajnie można zrobić po prostu tańszą wersję tego sztucznego śniegu. Jeżeli kupi się opakowanie sztucznego śniegu i chce się go mieć dużo więcej, to po prostu wymieszać go z solą. Ja akurat nie potrzebuję więcej, jeżeli ktoś naprawdę potrzebuje w jakichś takich dużo, dużo większych ilościach i już drogo wyjdzie kupić jakoś dużo więcej tych opakowań, to myślę, że to jest całkiem fajny patent, bo będą te takie ładne śniegowe drobinki z tego sztucznego śniegu, a jak on będzie wymieszany po prostu z solą, to będzie to i tak fajnie wyglądało. Co jeszcze sobie wzięłam? Jeszcze sobie wzięłam taki ogrzewacz do rąk, to Wam mega polecam. Niekoniecznie, znaczy niekoniecznie, nie wiem czy z Tediego, bo z Tediego jeszcze nie miałam, ale miałam z innych sklepów i one są po prostu genialne. One naprawdę bardzo, bardzo fajnie grzeją. I tutaj jedyne co to trzeba po prostu, to jest taka blaszka. Łamiemy tą blaszkę i wtedy to wszystko się robi ciepłe.
Naprawdę całkiem fajnie, przyjemnie ciepłe, odczuwalnie ciepłe, nawet bardzo ciepłe. I po prostu i to wtedy, bo to akurat ktoś ruszył to i jest twarde, bo najpierw jest miękkie i później właśnie jak się przełamie blaszkę, to tak jakby kryształki się robią, to tak jakby się to wszystko krystalizuje i jest wtedy to ciepło. Później wiadomo stygnie i zostaje właśnie takie twarde, ale wystarczy to ugotować, tak, ugotować i w garnku normalnie do tego mam już dwa i wzięłam sobie jeszcze, dokupiłam trzecie, tylko właśnie te poprzednie mam z innego sklepu, dokupiłam sobie właśnie trzecie, bo jak już mam je gotować, to wolę ugotować kilka naraz i mieć po prostu więcej tego. Niestety, wiecie co, taki minus, bo to kosztowało 5 zł. I moim zdaniem trochę źle to zrobili, bo cena jest w środku na opakowaniu. A coś takiego jest naprawdę fajnym takim, może nie prezentem, ale właśnie dodatkiem do prezentu, na przykład na 6 grudnia, jak jakieś tam takie drobiazgi komuś chcecie kupić, to właśnie to jest mega fajne. No, ale tak wiecie, no z ceną trochę nieładnie, a znowuż jakoś to otwierać, zamazywać cenę też nieładnie, to już chyba z dwojga złego, nie no, z ceną też nieładnie. Nie wiem, co lepiej, czy zrzucić z ceną coś takiego, co trzeba by otworzyć, żeby tą cenę zamazać, bo jej się nie da zerwać, ona jest tam wydrukowana chyba. Chociaż może, zaraz zobaczę, otworzę. Nie, wiecie co, ona jest wydrukowana jednak, bo tak się łudziłam, że może da się ją jakoś zdrapać. Także minus moim zdaniem. Chyba że po prostu to można wyjąć i wtedy jakąś kartkę z tu dać, żeby to nie było takie puste i włożyć w samo to, jakoś tak pokombinować, bo naprawdę to jest mega, mega fajny dodatek do prezentu. Tylko no, z tą ceną nie pomyśleli, bo mogła być naklejona. Z reguły są naklejone przecież na produkt. Ostatnia rzecz, to sobie wzięłam takie malutkie światełka, znaczy malutkie, krótkie światełka LED i to jest w kolorze niebieskim, bo nie było jakichś innych kolorów. Chciałam biały najbardziej, może to nie będzie aż tak niebieski, będzie bardziej biały, zobaczę. I one kosztowały 5 zł tylko i one są na dwie baterie AA. I to chcę nawet nie tyle do jakichś takich, wiecie, DIY, co po prostu, znaczy no to jest DIY, ale no ciężko tak powiedzieć, bo to nie będzie skomplikowane, po prostu chcę do jakiegoś szklanego naczynia włożyć światełka i coś tam jeszcze, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Ja lubię takie bardziej zimowe ozdoby niż takie typowo świąteczne, także myślę, że to mi się sprawdzi. No i to całe moje zakupy, jakoś bardzo nie zaszalałam, ale to dobrze, bo jednak jeszcze trochę tego okresu przedświątecznego będzie i tych ładnych rzeczy będzie mnie kusiło, także lepiej tak po trochu kupować <laughs> chyba niż wszystko naraz. Dziękuję bardzo za oglądanie, zapraszam Was też na mój Instagram w opisie, no i do zobaczenia w następnym filmiku, cześć!